To nie łatwo. Jak zeskoczę po pilsy. Oj, to bomba.
No tutaj jak widać można na No Mercy dużo rzeczy znaleźć. Tylko trzeba uważać zazwyczaj na różne rzeczy. Na przykład na tą dziurę tutaj zaraz to będzie, trzeba bardzo na nią uważać.
Czemu dwa został?
Bo jeśli staniesz po tej stronie, która stoję, to cię smoker ściągnie i po tobie. A tutaj bardzo ładnie można... O, coś tam ściągnął. Ale spoko jest. Nic się nikomu nie stało. A po tej stronie jak smoker ściągnie, to jest git, bo spadasz w dół wtedy. I jest spoko. Na tej mapce można czasami spotkać witchkę. Zawsze dobrze tutaj przeszukać, bo to zawsze coś jest. Ale tam dalej się nie opłaca. Zawsze rozglądamy się najpierw w prawo, tak jak jest... Nie, no, tak, nie, tak jak jest w Wielkiej Brytanii pierwszeństwo. No. Wchodzimy do tego pokoju, bo to zawsze mogą być pilsy albo adrenalina.
Pilsy.
O, to ten znalazł pilsy, dobra, no to idziemy. Dalej, przypominam, że to jest versus, więc będę próbował nagrywać dużo ujęć, ale niektóre będę musiał wyciąć pewnie. O kurde. No właśnie. Jockey mnie złapał, trochę to obciechowe, ale już nie będę nic mówił. No tak. O kurwa, Hunter.
O.
Dobrze, że nie robi 2-5, bo by nas zajebał. Tam jeszcze speed był. Ten pokój też się zawsze dobrze przeszukać, bo to są pilsy. Są zawsze pilsy, więc to jest dobrze. Tutaj zazwyczaj jest mołotow albo łom. W tym pokoju rzadko coś jest, ale nie zawadzi przeszukać. O, głupi smoker. Głupi smoker. O, witchka gdzieś jest, słyszę.
Gdzie jest ta witch?
Jebać witch, idziemy. Aha.
O, tu jest.
Trzeba chronić ocalałego zawsze. W versusie. Na przykład jeden chroni, a jeden pomaga. Tylko że jakiś debil nie chce mu pomóc, widzę. Będę musiał sam mu pomóc.
To się nie spodziewałem.
No właśnie. Musiałem mu sam pomóc. Okej. No to wchodzę do sejfa.
O, do środka.
Nie.
Wyleczę się na wszelki wypadek, bo może tam być jeszcze jakaś akcja. Będę jedynym przy życiu.
Leczy.
Game is camping, game is
Włazić, włazić, włazić! Nie bij ich!
1 Już mają dużo punktów.
No. Etap pierwszy zakończony. Oczywiście jako ocalały. Drugiej mapki raczej... No nie no, może czasami zrobię drugą mapkę tam pofilmuję, bo w niej nie ma nic ciekawego. Dwa bugi może sfilmuję. I to wszystko w drugiej mapce. I potem zrobimy trzecią, bo jest dla większości zmorą. Tak samo jak czwarta i no i piąta. Ale w piątej to tylko pierwszego tanka nagram. I jak obejść instanty. No, to idziemy dalej. Pewnie zostanie podzielone to na party wszystko, po jednej mapce, nie? Więc nie przejmujcie się. Dobra. O, Aqua będzie robił instanta. Ja złapię pierwszego, a ty jedziesz w następnych, ok? O, ktoś poszedł już.
Nie wiem. Oni idą tamtędy. No myślę, aż będą tędy iść, a ja miałem możliwość, że się zrespiłem.
Charge'uj, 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 charge'uj.
Ło, tego to się nie spodziewałem.
Tam trzeba było charge'ować.
Co nie robię?
Myśleli, że się wszyscy zrespimy. A tu Gucio, kurwa.
Dobra, idę na tanka. Uuu.
No, no taką koniec mojej przygody. Mało zadaliśmy, ale nie martwcie się, będzie jeszcze sporo dobrych akcji, że tak powiem, które bardzo lubicie. Pierwszego gameplaya, jeśli oglądaliście. No tak, w pierwszym gameplayu za dużo nie mówiłem, bo nie było o czym, bo w esencji to nie jest gadatliwa mapka. O, niestety chyba nikt ich nie ściągnie, bo oni za szybko biegną. No, nikt ich nie ściągnął, dobra. No przecież nie mają rozwalone ściany. Ej, chodź tutaj, chodź tutaj. Tu wbijesz im w to przejście małe, nie? Ja tam potem obrzygam.
No nie.
Idę na dach.
W sensie, no właśnie. Szkoda. Jeśli trafię. Kurwa, źle skoczyłem. Dobra, dzięki.
No, zajebiście, zabili mnie, zanim zaskoczyłem. No. Mam trochę za wysoko, żeby żegać, więc... Myślałem, że mi się uda. Nie martw się, jeszcze będą sporo akcji. Musimy ich tam na alarmie rozwalić, albo na witchce. No właśnie.
No o, trafiłem!
O, brawo, 25 damage.
Widzisz, że potrafię.
Może charger dostanę. Tak, jest charger, o, git. To ja idę na alarm, jak się smokerowi nie uda. A udało się, no dobra, to ja idę na witchkę, gdzie ona jest?
Nie udało się. Ale i tak ich tu ciśnij.
A tu jest.
<laughs> Bo idą. Witcha trzeba było wkurzyć.
On się wkurwi automatycznie, mówiłem. Pierdolnij im tam jeszcze, buma im zrób.
No daj tą mordę.
Dobrze, napierdalamy ich.
O, kamień, co
Napierdalamy ich, napierdalamy ich, napierdalamy.
Dawajcie tego i... Leży.
Dziadka dawajcie.
Dobrze, z pazurów go wziąłem, ha.
Dobra.
Jak mam pro damage.
Myślę, że będę nagrywał wszystko. Wszystkie mapki, tylko po prostu podzielę je na party, na pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, piątą mapkę. Z czym chyba czwartą i piątą połączę, bo w piątej za bardzo nie ma co pokazywać. Chyba że długo będę żył, to wtedy pokażę cały part. Odtąd będzie się zaczął następny part, więc kończę swoją wypowiedź. Dziękuję.